Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na film Zamienniki drogich perfum z Action. Mam nadzieję, taki film Wam się spodoba. Oczywiście proszę Was o łapki w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. I pozdrowienia teraz będą na końcu. Mam nadzieję, że się nie obrazicie i że Wam coś takiego się spodobać. I tak, pierwszy zamiennik to jest zapach z Action. To jest Fignezji chyba, czy Finezji, nie wiem jak to się czyta. I to jest zapach Marca Jacobsa, taka buteleczka, taka torebeczka zielona. Oczywiście tutaj Wam wkleję zdjęcie tego oryginalnego zapachu. I tutaj są nuty zapachowe: śliwka, irys, jaśmin, róża bułgarska, papirus i szafran. Takie nuty zapachowe tego zapachu są. To nie są takie same zapachy, tylko takie podobne zapachy do tych oryginalnych. Oczywiście trochę się różnią. Tak to właśnie wygląda ten zapach. I też to jest mililitrów 100 ml. I tutaj mam ten malutki 15 ml. I ten większy kosztuje 8 zł. Więc bardzo tanio. Taniej niż moje ulubione perfumy z La Rive. Ten mniejsza też buteleczka jest i to jest 15 ml. Takim trochę, w takim, czymś takim pachnie. Oczywiście tak do końca mi nie przypadł, ale może być. Ten zapach. To jest zamiennik z Lancome. Oczywiście La Vie Belle, bo tak to się czyta. Oczywiście tutaj mam też, wstawię tutaj zdjęcie tego oryginalnego zapachu. I zaraz Wam powiem, jakie tutaj nuty zapachowe są. I tutaj jest 100 ml za 8 zł. I tutaj tak, to jest zapach Amazing Life. Czarna porzeczka, gruszka, irys, kwiat, pomarańcz. Takie są tu nuty zapachowe. Tutaj mam trochę mniejszej pojemności. Ten zapach jest bardzo ładny. Bardzo mi się podoba, jeśli chodzi o ten zapach. Taki po prostu jest taki ładny, że jakbym pewnie kupiła te oryginalne zapachy, to na pewno by mi się spodobały. Tak to właśnie wygląda.
I kolejny zamiennik zapachu oryginalnego to są te. I też przepiękny zapach. I z tego co ja wiem, to chyba nie ma większego zapachu, większej buteleczki, tylko są 15 ml, czyli takie butelki. Mam też i całą pojemność tego zapachu. 4 zł, więc bardzo tanio, jeśli chodzi o zapach, bo na do torebki te zapachy te małe i sobie wyjąć i sobie pryskać, tak ja to mówię. I tutaj są nuty zapachowe jaśmin. Przepięknie pachnie, w ogóle też uwielbiam ten zapach. I to jest oryginalny, to jest zamiennik zapachu Milion. Oczywiście kiedyś Wam na kanale też był film o zamiennikach i też omawiałam Wam też inne zapachy do właśnie zapachów Milion. Oczywiście Wam też się będą pewnie powtarzały te zdjęcia, też będą powtarzały się te oryginalne zapachy zdjęć, bo tutaj jest no, dużo zapachów naprawdę, które są z fajnymi zamiennikami właśnie tych drogich perfum. I tutaj, tak jak mówiłam, to jest nuty zapachowe jaśmin. Kolejny zamiennik, tutaj odkładam te zamienniki, które oczywiście już omówiłam. I kolejny zamiennik drogich perfum, tutaj jest Marcela, chyba tak to się czyta. Też taka buteleczka, taka jest trochę zgnieciona, więc to się trochę śmieję z tej buteleczki, ale jest bardzo ładna, bardzo mi się podoba kształt tej butelki. Ponoć chyba teraz też inne buteleczki są, inne też formy tych buteleczek. Oczywiście zobaczę i pewnie Wam kupię i pokażę. To jest 100 ml. Tutaj też mam mniejszą pojemność, 15 ml. Te malutkie buteleczki kosztują 4 zł, 5 zł, więc bardzo tanio. To jest zawleczka, że ona tutaj się nam nie otworzyły. Przepiękny zapach, mi się bardzo podoba ten zapach właśnie z Marcel. Frezi, Fidezi, nie wiem jak to się czyta, oczywiście przepraszam, jak coś tam coś źle powiem. Tak właśnie to wygląda. Teraz Wam powiem nuty zapachowe tego zapachu. To jest kwiatowy, drzewny i owocowy. Przepiękny w ogóle zapach. Uwielbiam ten zapach. I też Wam wstawię tutaj właśnie. I to jest właśnie, ja Wam chyba nie mówiłam, Coco Mademoiselle. To jest zamiennik właśnie Coco Mademoiselle Chanel. Kolejny tutaj zamiennik i kolejne trzy ostatnie zamienniki drogich perfum. To jest ten. To jest Armani Sì.
Zamiennik Armani C. Oczywiście jeszcze będzie druga część tych zamienników drogich perfum z Action. Jeszcze w domu mam jeszcze trochę więcej tych zamienników. Piękny to jest zapach. I to są nuty zapachowe: czarna porzeczka, róża, frezja, paczula i nuty są drzewne. Przepiękny zapach i 15 ml. I kolejny zamiennik drogiego zapachu, oczywiście tutaj Wam wstawię zdjęcie, to jest Adore z Diora. Chyba tak, jak coś pomyliłam, to przepraszam. Też przepiękny zapach. Taki piękny, piękny zapach, 15 ml. I tutaj są nuty zapachowe, takie jak cytryna, limonka i pelargonia. Piękne. Uwielbiam je wąchać i w ogóle tutaj, tak jak Wam pewnie mówiłam, tutaj jest cały pokój z zapachami, więc tutaj jest bardzo ładnie pachnie w tym pokoju. I ostatni już zapach. I ostatni zapach, który chciałam dzisiaj pokazać i też jaki to zamiennik, to jest z Action My Rich chyba. Nie wiem, czy to tak się czyta, nie wiem. Opakowanie też pokażę. Też przepiękny zapach. Przepiękny taki, nie wiem, jakoś tak mi się te zapachy wszystkie podobają, bo naprawdę, oprócz oczywiście tak trochę mi się podoba ten, można powiedzieć, ale tak to wszystkie te są dla mnie ładne. I to jest zamiennik z Caroliny Herrery z Milion. Też Wam pokażę, też Wam kiedyś pokazywałam właśnie inne zamienniki właśnie z Caroliny Herrery. Przepiękny zapach, tyle właśnie już jest tego i też 15 ml i te zapachy możecie kupić te mniejsze 4-5 zł, a te większe 8 zł. Czasami nawet są promocje, czasami nawet chyba 6 zł można kupić, tak mi się zdaje, jeśli chodzi o Action. Oczywiście też nagram Wam drugą część tego filmu. Też jakieś tam jeszcze zapachy mam z Action, więc też będzie druga część. Oczywiście chciałam pozdrowić moich widzów, czyli Kaję, Kozielaka 84, Kamila, Lucyna Jagiełło, Agnieszkę Lorenz, Weronikę Miłek, Monikę Puchałę, Agata Duda, Pan Wielka, Ania Esz, Austy na temat, Renata Kowalska i Marzena M. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia i trzymajcie się, hej!